Tak jest to taki sprzęt, to jest inaczej. To robili tam, to, to ściana stara jest, a tam oni pustaków robili chyba. No i zrobili taki krótki dach, że woda skapując chlapie na, na mur i mur to przez to się wykrusza. Butwie, ten namaka i butwieje i się wykrusza cegły i no i to w końcu się to rozleci. Z tej strony zobacz, jak ten się trzyma. Tak samo, o, gdzieś ślisko jest trochę. Tu się też widzisz, rozsypuje to. Ale tu się jeszcze też cegły wylatują. Ale tu się jeszcze nie trzyma tak, no. Ale na dole widać, że cegły wykruszały się. No i taki właśnie jest skutek, jak się daje daleko. Krótki dach jest. To cała ściana jest ten, z tego zawilgocona, bo nie wyschnie, tylko co deszcz pada, to chlapie na nią i z tego się tak się to robi. Tu są opony, które ja wkopywałem tam już ponad dwadzieścia lat temu chyba. Ja będę tu tak się bawić na nich czy coś. Ta jedna jest taka twarda. Nie ugina się, a te są te się ugina, te się uginają, tylko że teraz jest zamarznięte są, to są twarde, to się nie uginają. Ale tak to się jak są takie słabsze, że się jak się stanie, to ugina się, trochę się ugina, ale słabo. To było tyle tych opon, chciałem to coś zrobić z nimi, to tak właśnie powkopywałem. Ta się trochę ugina, już jak wstanę. Ta też się ugina. I tam jeszcze jedna jest przy samym domu. Jest też taka. Tu skrzynkę też założyłem, bo nie, wszędzie ma być skrzynka. Ale nic tam. Nie, jest coś tam. Ile tam z tych, a nie wyciągali tego. Bo to tak jest blisko, że nie widać. A tutaj przecież leżą wszystkie te. Trzeba tam kluczyk wziąć. Tu jest jeszcze ta opona. Ta się też moje dzieło wkopane. To idziemy. Zobaczyć, co tam. To na razie tyle. Tam jest kluczyk, to zaraz czekaj, weźmę kluczyk, to otworzę ten. Bo tam jeszcze coś jest.